Znajdujemy się w Laboratorium Ochrony Atmosfery i Metrologii Procesów Cieplnych, w których prowadzone są zajęcia dydaktyczne, realizowane są prace dyplomowe, jak również prace naukowe z zakresu energetyki. Najbardziej uniwersalnym urządzeniem znajdującym szerokie zastosowanie w badaniach jest analizator termograwimetryczny wyposażony w moduł różnicowej kalorymetrii skaningowej. Urządzenie to jest wykorzystywane podczas zajęć laboratoryjnych, między innymi z metrologii, gdzie możemy określić ciepło topnienia różnego rodzaju materiałów, a także podczas laboratorium z technologii oczyszczania gazów, gdzie studenci mają możliwość zapoznania się z właściwościami sorbentów, a także ich zdolnościami do pochłaniania różnego rodzaju zanieczyszczeń. Z kolei instalacja dwukolumnowej adsorpcji zmiennociśnieniowej wykorzystywana jest podczas zajęć laboratoryjnych. Badamy separację wybranego składnika gazowego bądź składników z mieszaniny metodą adsorpcji zmiennociśnieniowej P S A, zmiennotemperaturowej T S A, próżniowej adsorpcji zmiennociśnieniowej V P S A, czy też adsorpcji zmiennociśnieniowej i zmiennotemperaturowej P T S A. W instalacji tej stosujemy różnego rodzaju sorbenty, takie jak zeolity, węgiel aktywny, węglowe sita molekularne oraz struktury metaloorganiczne. Ponadto w laboratorium do dyspozycji studentów podczas badań właściwości materiałów służy porozymetr rtęciowy, analizator wielkości cząstek, spektrometr masowy oraz spektrometr podczerwieni.